Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Siemanko, V osiem cztery dwa. W sumie miałem nie robić żadnego materiału o, o tym aucie, ale wydaje mi się, że to może być ciekawe doświadczenie nie tylko dla mnie, ale i dla Was. Zaraz Wam powiem, o co chodzi. A na tą chwilę zobaczcie sobie y, zdjęcia, które wcześniej wykonałem, bo trochę już tutaj popracowałem nad tym autem, a za chwilę Wam powiem, czym będziemy się zajmować.
Tak więc widzieliście, co tam było. Yy, nieciekawie to wygląda. Będziemy płukać skrzynię. Skrzynia, olej wygląda słabo. Yy, mamy taką kawę z mlekiem. Zobaczymy, co będzie. Mamy olej, będziemy płukać olejem. Yy, jak to będę robił? Zleję najpierw stary olej. <clears throat> Wleję identyczną ilość, może nawet troszeczkę więcej. Zapalimy auto. Niech pochodzi, nie wiem, pięć do dziesięciu sekund. Yy, zlejemy olej.
Wlejemy znowuż olej. No i tak do momentu, aż będzie leciał dość czysty olej yy, nam ze skrzyni i zobaczymy wtedy, yy, zabierze, znaczy za, zobaczymy, nic nie będziemy patrzeć, będziemy brać się za wymianę yy, filtra i uszczelki. Oczywiście zobaczymy, jak wygląda skrzynia w środku. Ja wam powiem szczerze, nie zajmuję się takimi rzeczami. Skrzynie yy, automatyczne są bardzo delikatne, ciężko się z nimi współpracuje, tym bardziej jak się nie ma wiedzy. Ja wiedzy za bardzo o skrzyniach nie posiadam, tam wymienić olej, yy, filtry, filtr mogę, nie, nie sprawia mi to żadnego problemu, no ale już jakieś większe naprawy, no to wybaczcie mi, ale ekspertem nie jestem. Tak więc będę próbował wymienić olej, wypłukać stary. No i zobaczymy, zobaczymy, co się wydarzy. Jeżeli chodzi o samą jazdę tym autem, do tej pory skrzynia jakby nie sprawiała żadnych problemów, chociaż są jakieś dziwne wibracje, bodajże w zakresie prędkości tam trzydzieści czterdzieści mil na godzinę. Nie wiem, nigdy czegoś takiego nie, nie miałem w żadnym aucie, nigdy czegoś takiego nie czułem. Może jest to wina właśnie tego oleju, który jest zmieszany właśnie w tym momencie z, z płynem układu chłodniczego. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Wymienimy olej, zobaczymy, czy będzie lepiej, czy coś się zmieni. No i czy w ogóle skrzynia to przeżyje, bo ja powiem wam szczerze, nie jestem jakoś taki <clears throat> zwolennikiem czegoś takiego. Nie wiem, czy to w ogóle się uda. Zobaczymy. Wy będziecie świadkami, co dalej z tym autem się wydarzy. No, mam już przygotowane dojście do skrzyni biegów. Odkręcimy sobie zaraz ten koreczek tutaj i spuścimy stary olej. Zobaczymy, jak będzie wyglądał. No to, co widziałem w chłodniczce oleju, jeżeli chodzi o skrzynię biegów, no to wyglądało to słabo. Zobaczymy, ile będzie trzeba wlać oleju. Podam wam dokładną ilość, żeby wypłukać. Tu mamy korek do zalewania oleju, tak więc to też odkręcimy, ale to za chwilę. Na razie zajmuję się tym koreczkiem. No i co, jak myślicie, będzie coś z tego? Ale jest w tym momencie taki. Wygląda to bardzo źle. No ale zobaczymy. Kto nie próbuje, ten nie wie. Ja próbuję, dzielę się z wami wiedzą. Może się komuś przyda. Czy warto to robić, czy nie warto to robić, sami sobie odpowiedzcie. Ja próbuję, bo nigdy tego nie robiłem.
Jestem dobrej myśli, a co będzie, to wiadomo, to będzie. Słuchajcie, taka maść zleciała. Ilość pół wiaderka, ale to mamy olej zmiksowany z kulantem. Nie wiem, ile tego kulantu tam wleciało. W każdym razie teraz zalejemy olej. Silnik jest zimny całkowicie. Skrzynia jest zimna. Wiadomo, że y, olej y, puchnie podczas rozgrzewania, więc y, na zimnym silniku <clears throat> powinno być go troszeczkę mniej niż na rozgrzanym. Tam trzydzieści stopni, ile jest? trzydzieści stopni chyba, czy trzydzieści pięć jest yy, temperatura kontrolna. Tak więc na razie zaleję sobie tylko olej, tak żeby mi już wylatywał yy, górą, przelotem. Yy, będzie to za dużo, ale my potrzebujemy dużo. Potrzebujemy dużo, bo potrzebujemy wypłukać yy, cały układ. Tak jak powiedziałem, parę, parę sekund yy, silnik pochodzi, yy, zlejemy olej, zobaczymy, jak będzie wyglądał. No i będziemy lać, zlewać go z powrotem, oczywiście, tak jak powiedziałem, i będziemy zalewać na kolejny. I zobaczymy, ile będzie go potrzeba, żeby nam wrócił do stanu, który powinien być. Słuchajcie, wlałem półtora litra oleju. Mam przyszykowane jeszcze parę butelek, tak więc będziemy lać. Yy, odpalamy silnik, zalewamy olej tak, żeby wylatywało. Zostawimy to na parę sekund, żeby się to wszystko ładnie nam zmiksowało w środku i zlewamy znowu olej, zobaczymy, jak będzie wyglądał. Na razie mam tutaj jedną taką miarkę przyszykowaną, zobaczcie. Tak to wygląda. Spust numer jeden. Słuchajcie, wlałem cztery litry oleju. Temperatury nie sprawdzałem, bo nie ma to na razie żadnego sensu. Przejadę sobie wszystkie biegi. Tak jak już Wam wcześniej mówiłem, nie było żadnych złych objawów w tej skrzyni. Tu na razie wszystko jest ok na wyświetlaczu. Skrzynia nie szarpie podczas przełączania biegów. Parking na reverse, na neutral, na drive, na sport.
Wszystko wygląda ok. No ale czy skrzynia to przetrwa, to się później okaże podczas już prób jazdy. Tak więc wydaje mi się, że wystarczy. Gaszę silnik, spuszczamy olej, zobaczymy, jak wygląda olej. Zobaczcie, nadal mamy kawę z mlekiem. cztery litry wlane. Zlejemy, zalewamy od nowa. Znowu cztery litry i znowu zlewamy. Słuchajcie, tak korek wygląda wlewowy po czterech litrach świeżego oleju. Widać, że widać, że kawa z mlekiem zaczyna powoli znikać. Słuchajcie, kolejne cztery litry wlane. Skrzynia pochodziła trochę. Biorę się za zlewanie, zobaczymy, co teraz wyleci. To wiadereczko za każdym razem myję i czyszczę. A teraz zobaczcie, jak wygląda próbka numer jeden, która jest po lewej stronie, i próbka numer dwa. Tutaj olej taki zlałem. Ten zlałem po czterech litrach. Zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądał następny po litrach ośmiu już. Płukanka numer dwa po ośmiu litrach. Zobaczymy. Nadal będzie kawa z mlekiem, ale już rzadsza. Słuchajcie, jako że nie mam więcej tych szklanek, to sobie wylewamy pierwszą miarkę, zostawiamy drugą. Tak po prostu będziemy sobie je zamieniać. Tam później postawię tutaj i wlejemy olej tutaj, próbkę oleju z ośmiu litrów płukanki.
Słuchajcie, pogoda mnie dzisiaj nie rozpieszcza. Wczoraj zrobiłem cztery pukanki. E, olej cały czas leci taki z wodą. Dzisiaj zdejmuję miskę. Założymy nowy filtr, nową uszczelkę i lejemy nowy olej. Właściciel powiedział dość, więc ja tutaj nie będę nikogo namawiał na siłę, żeby dalej płukać. Olej drogi, wiadomo, każdy liczy koszta. Tak więc zdejmujemy miskę, zobaczymy, jak wygląda miska. I zobaczymy ogólnie filtr. Pewnie nigdy nie było zmieniane. Słuchajcie, tak to wygląda. Mamy bardzo ładną kawę z mlekiem. Ale powiem Wam, że ogólnie skrzynia na górze wygląda czysto. Może to efekt tego, że było płukane. Zobaczcie, mamy tutaj datę filtra. Kurde, rozmarza, rozmarza się nam. piętnastego February dwa tysiące piąty. Auto jest z piątego. Tak więc zakładam, że olej w tej skrzyni był wymieniany po prostu nigdy. Dobra, zlewam to, myję, czyszczę, zakładamy z powrotem, lejemy nowy olej i miejmy nadzieję, że ta skrzynia jeszcze pożyje. Słuchajcie, miska już jest naszykowana, mamy nowy filtr, mamy datę, zobaczcie, dwudziestego pierwszego January dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ten zestaw już przeżyje ten samochód. Nie wydaje mi się, żeby kiedykolwiek tutaj już było zmieniane. Chociaż ja zalecę właścicielowi, żeby zmienić ten olej za jakieś dziesięć dwadzieścia tysięcy. Sam olej zlać i po prostu wlać nowy, tak żeby po prostu yy, znowuż była świeża mieszanka tego oleju, bo cały czas widzieliśmy, był tutaj gnój. Teraz biorę się za skrzynię, wyczyszczę, odtłuszczę i zakładam miseczkę.
Słuchajcie, kochani, przyszedł moment prawdy. I teraz tak. Sprawdźmy sobie najpierw, jak wygląda sterownik skrzyni biegów odnośnie błędów. Mam olej już zalany wstępnie. Patrzcie, nawet nie ma żadnego błędu, co jest dość ciekawe. Ale okej. Okay. Szukamy sobie teraz temperatury oleju, bo temperatura oleju nas interesuje. Mamy tutaj Transmission Fluid Temperature siedemnaście. Ma być, zaraz to sprawdzę, ale między trzydzieści a trzydzieści pięć. Zobaczymy, co mówi instrukcja. Mam instrukcję tutaj i zobaczcie. Między trzydzieści a trzydzieści pięć stopni mamy mieć tak naprawdę wyciek płynu ze skrzyni biegów przez otwór rewizyjny. W tym przypadku akurat przez otwór, który napełniamy skrzynię biegów. Tak więc zapalamy silnik, pompujemy olej, nagrzewamy nasz olej, żeby było trzydzieści minimum i wtedy sprawdzamy sobie poziom oleju. Jak będzie wypływać, zakręcamy, zjeżdżamy z rampy, jedziemy na przejażdżkę próbną. Zobaczymy, czy ta skrzynia jeszcze będzie żyć, czy nie. Pompujemy. Słuchajcie, kochani, tak wygląda sytuacja. Mamy dwadzieścia dwa stopnie. Oleju chyba wlałem ponad pięć litrów. Zaczęło już mi wylatywać. Przejechałem sobie wszystkie biegi parę razy, dolewałem. Tak więc teraz czekam na stopnie minimum już trzydzieści stopni. No jeszcze tak dwadzieścia dziewięć, trzydzieści na pograniczu. Poczekamy sobie do trzydziestu jeden. Zakręcamy korek i jedziemy na jazdę próbną. Zobaczymy, co się wydarzy, jak ta skrzynia będzie pracować. Zobacz, ta nam troszeczkę jeszcze wylatuje, ale to sobie zostawiamy, żeby to nam uleciało. Będzie trzydzieści jeden, zakręcam korek i za chwilę się spotkamy już na jeździe próbnej.
Dobra, kochani, jedziemy się przejechać. Zobaczymy, co się wydarzy. Ja szczerze powiem, nie wierzę, że ta skrzynia będzie żyć. No ale co będzie, to będzie. Na razie bieg wsteczny bez żadnych szarpnięć. Drive tak samo. Jeszcze raz wsteczny. Elegancko, bym powiedział. No ale co się będzie dziać, to się będzie dziać na drodze, prawda? Bo to różne rzeczy mogą się tutaj wydarzyć. Pamiętam, że tu były jakieś hałasy przy jakiś tam, tak jak mówiłem wam, trzydzieści czterdzieści mil. To jakby się koło blokowało lewe, przednie albo tylne, ja nie wiem w sumie. Ale takie dziwne były zachowania tego auta. Ale czy to od tego, że tam był płyn? Ciężko mi powiedzieć. Na razie auto jedzie, biegi zmienia, bez żadnych szarpnięć. Tak więc jadę na przejażdżkę, a z wami się spotkam niedługo. Słuchajcie, jestem po jeździe próbnej. Skrzynia biegów moim zdaniem chodzi poprawnie. Biegi zmieniają się tak naprawdę bez żadnych szarpnięć. No tak jak powinny się zmieniać w automacie. Zobaczmy sobie jeszcze, jak wygląda sprawa błędów. Jest trochę tutaj na czerwono, ale nas przede wszystkim interesuje skrzynia biegów. Zobaczcie, nie ma żadnych błędów, co jest naprawdę bardzo pozytywne. W silniku też nie ma żadnych błędów.
Testy wykonawcze mamy wszystkie. Pas. W A B S błędów nie ma, ale powiem Wam, że to szarpanie cały czas jest. Dziwne to szarpanie jest, bo nigdy czegoś takiego nie, nie doświadczyłem. Sprawdzałem sobie tutaj yy, prędkości kół poje-, po, pojedynczo i powiem Wam, że wszystko tutaj jest jak najbardziej w porządku. Nic się tutaj nie, nie dzieje. A jest dziwne szarpanie podczas jazdy. No co, w sumie tyle. No te błędy tutaj nic nie, nic nie zrobię z nimi. O co chodzi tutaj w headlight range? Aha, dobra, bo miałem porozłączane wszystko, więc sobie teraz to usunę. Część na pewno zostanie, bo wszystkiego usunąć się nie da. No ale jest ok. Zobaczmy, co tutaj jest. Mhm, to było od momentu zmiany siedzeń, to nas nie interesuje. Co mamy tutaj w drzwiach pasażera? Rozumiem, że lusterko nie grzeje. Dobra, więcej błędów nie ma. Zobaczcie, jak chodzi silnik na wolnych obrotach. Naprawdę, no jak na takiego, na takiego trupka to bardzo fajnie chodzi.
Jeżeli Wam przydał się ten materiał, bardzo się cieszę z tego względu, bo ja tak naprawdę robiłem coś takiego pierwszy raz, widziałem coś takiego pierwszy raz. Nie chciałbym tego robić raz drugi, raz mi wystarczy. A może Wam się kiedyś przyda i będziecie mogli sobie coś podziałać ze swoją skrzynią, z wyciekami, z dziwnym kolorem oleju. Zalecam tutaj wymianę oleju. dziesięć do dwudziestu tysięcy mil wystarczy. Wydaje mi się, że nie trzeba będzie tutaj dłużej czekać, tak prewencyjnie, żeby wymieniać ten olej i żeby on nam się klarował i żeby kolor był taki, jak powinien być, bo na razie cały czas nam wylatuje to, co nam wylatuje. Dobra, żegnam się z Wami. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Łapka w górę. Cześć.